Witajcie, chciałbym Wam przedstawić dzisiaj Citroena C1. Samochód pochodzi z 2008 roku i wyposażony jest w silnik benzynowy 1.0. Auto prezentuje się naprawdę ładnie, lakier jest zadbany, a środek czysty. Jest to bliźniaczy model do Peugeota i Toyoty Aygo. Zaletą tego modelu jest niskie spalanie, które mieści się na poziomie około 4 litrów na 100 km. Warto zwrócić uwagę, iż otwierając bagażnik, otwiera nam się sama szyba. Tylna kanapa jest dzielona, przez co przestrzeń ładunkową możemy powiększyć. Miejsca tu wystarczy na standardowe zakupy. Pod dywanikiem znajdziemy pełnowymiarowe koło zapasowe oraz komplet kluczy. Tak jak wspomniałem, środek jest czysty i zadbany. Kokpit wygląda ładnie i nowocześnie. Z tyłu, o dziwo, jest miejsca dosyć sporo. A w fotelach znajdziemy zaczepy Isofix, przez co podłączenie fotelika dziecięcego nie będzie nam sprawiało problemów. Bardzo wygodnym rozwiązaniem jest umiejscowienie schowka przy tylnej kanapie, do którego możemy wrzucić wszystkie podręczne rzeczy. Z jednej, jak i z drugiej strony. Ciekawym i wygodnym rozwiązaniem jest również miejsce na spinkę pasów, która nie będzie nam się tłukła podczas jazdy o kokpit. W fotelach znajdziemy boczne poduszki powietrzne. Tapicerka jest welurowa i bardzo przyjemna w dotyku. Obicie drzwi wygląda ładnie i nowocześnie. Połączenie takich plastikowych materiałów z lakierowanym nadwoziem robi tutaj fajne wrażenie. Szyby przednie sterowane są elektrycznie, a tutaj znajdziemy taki długi i płaski schowek. Kierownica jest trójramienna, a na całej kierownicy znajdziemy jeszcze oryginalny bieżnik. Świadczy on o autentyczności przebiegu. Regulując kierownicę na wysokość, regulujemy również ustawienie zegarów. Zegary są proste i czytelne. Znajdziemy na nich również elektroniczny wyświetlacz poziomu paliwa oraz przebiegu samochodu. Nasz egzemplarz ma 184 tysiące przebiegu. Po lewej stronie kierownicy znajdziemy wyłącznik poduszki powietrznej pasażera, przez co dziecko możemy przewozić tyłem do kierunku jazdy oraz taki naprawdę głęboki, pojemny schowek, do którego możemy wrzucić wszystkie podręczne nasze rzeczy. Po środku znajdziemy kratkę z nadmuchami, pod tym taki otwarty schowek, do której możemy załóżmy położyć telefon. Pod nim znajduje się fabryczne, oryginalne radio z wyjściem AUX. Autko wyposażone jest w klimatyzację. Tutaj możemy ją sobie włączyć. Tak jak słychać, kompresor od razu się włącza. Mamy tu również podgrzewanie tylnej szyby oraz włączenie świateł awaryjnych. A poniżej cały panel do sterowania nadmuchami, czyli siła nadmuchu, kierunek oraz temperatura. Mamy tutaj też obieg wewnętrzny, czyli przyjemne zapachy nie przedostają się do środka samochodu w momencie, kiedy przełączymy na obieg wewnętrzny.
Poniżej nadmuchów znajdziemy kolejną półeczkę, do której możemy wrzucić portfel lub inne drobiazgi, gniazdo 12 V, kolejna półeczka pod spodem oraz miejsce na kubki z napojami. Skrzynia standardowo, jak w tych autach przystało, jest pięciobiegowa, a zaraz obok niej znajdziemy kolejny schowek na drobne, na przykład do koszyka. Kolejne półeczki na płyty czy inne drobiazgi. No i kolejna półka, która może z tyłu służyć jako stołek na napój. Naprawdę sporo. Kolejny schowek znajdziemy po stronie pasażera. Też jest długi i pojemny. U góry znajdziemy poduszkę powietrzną pasażera. No i druga poduszka jest w kierownicy od kierowcy. Łącznie mamy tutaj 4 poduszki powietrzne. W zasłonce przeciwsłonecznej znajdziemy lusterko pod tak zwaną klapką. Ciekawym rozwiązaniem są nadmuchy, które możemy obracać we wszystkich płaszczyznach. Również możemy je zamykać przez przekręcenie całej kratki. Lusterka zewnętrzne są duże i naprawdę przyjemnie się na nie cofie. Regulowane są ręcznie, tutaj od środka samochodu. Z boku po lewej stronie kierownicy znajdziemy jeszcze przycisk, to znaczy pokrętło do regulacji wysokości świateł. Ciekawym praktycznym rozwiązaniem jest jedna wycieraczka wspierająca 80% szyby. Silnik to 1.0, a dokładnie 998 cm3, który jest na łańcuszku rozrządu. Główną zaletą tego silnika są niskie koszty utrzymania oraz niskie spalanie. Z tyłu znajdziemy oryginalne, ale pasujące do koloru auta, szare lampy z białym szkłem. Auto stoi na ładnych, oryginalnych kołpakach oraz naprawdę ładnych oponach.